Siemaneczko, siemeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry z serii Shages and Fidget. Słuchajcie, wiedziałem, że się jakaś seria pojawiła. I co ogólnie, słuchajcie, ta gra mi się ogólnie podoba, kiedyś w nią grałem i chciałem do niej wrócić. Ej, teraz słuchajcie, mi tutaj dzisiaj mamy, jak w samym tytule jest tam tworzenie postaci. Dzisiaj sobie tak stworzymy. Mam płeć męska, tak? Płeć męska, no i co tu mamy? Wojownik. Ja wojowników nie lubię, ich nie biorę. Mag. Mag, nie wiem, ja bym brał maga albo zwiadowca. Zazwyczaj biorę zwiadowcę, bo wolę zwiadowcę, tak, nie wiem czemu. Wolę, ale wolę, no. Kinga, zamknij drzwi. No to nie wiem, co bierzemy, co lepsze. Zawsze zwiadowców biorę. No i się może skusimy na maga, magowie są fajni nawet. Fajnie, zarąbiści są. A ty weźmiemy zwiadowców, ja lubię zwiadowców. Dobra. Jakby co to tam, wiesz. Dobra. I co tu mamy? Człowiek. Ludzie. Czy ludzie są... Nie, nie, nie. Orki. Orki są silne, no dobra. Nie, nie lubię ich. Dobra. Elfy. Zawsze elfów to mam, takie dziwne oczy mają. <clears throat> Mroczne elfy mają mroczne, ponure zamiary i ponurą naturę. To ich nie lubię. Jakie wąsy. Nie, no dobra. Nie. <laughs> Coś was boli. Bym wziął chyba albo demona, albo mrocznego elfa, bo te mroczne elfy są fajne. A tu to jakie oczy mają. Dobra, mrocznego elfa bierzemy. I teraz tak, tu. O. Oczy. A te najlepsze, te pierwsze. Dobra, uszy. Dobra, te ładnie będą stał. Broda. Bródka musi być, tylko nie taka duża. Nie, u baćki były ty. U, nie, brzgowe. Nie, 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 nie. No taka bródka może być, dobra. Kolor włosów. Woluju. A tylko dwa są? Może czarny będzie to dobrze. Czarny weźmiemy. Zarąbisty ten uśmiech. O, taki uśmiech zrobimy. Włosy. Nie. Nie. No łysy to nie będziesz, no. Gdzie ty łysy możesz być, no? No to głupio w tym. Takie weźmiemy, ma zarąbiste włosy, dobra. Nos. U, nos bardzo ważna rzecz. O, ten najlepszy zarąbisty. Taki szczególny. <laughs> Nie, nie. O, pieprzyka pod nosem zrobimy, chociaż nie, to głupio wygląda, co nie? O, taką rysę będziesz miał, że niby po walce. Dobra, mamy zrobioną naszą postać. Dalej. Okej, zapis postać. To ja, słuchajcie, tu zrobię przerwę i wiecie, ja tu zrobię... Albo nie, po co ja będę przerwę robić, przecież hasło to jest w kropkach, dobra. Adres e-mail.
A, nie, hasło. I tak. Nie, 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 nie. To złe, kurde. Poczekajcie. Dobra, nie czekajcie. Nie, jeszcze raz, bo hasło mnie wkurza, dobra. Nie. O, dobra. Okej, zarobiście. Powtórz hasło. Okej. No to trzeba zawsze zaakceptować, nie wiem, czemu to działa. Grzybek? Ale kiedyś gram tu wiele zmienili, bo kiedyś grałem... Mam świat 32. Ładny grzybek. Tak, ładne grzybki tu mają. No szybciej, kurde, no co to ma być? Kurde, nie będę was zanudzał, przerwę zrobię. Słuchajcie, jesteśmy już i bardzo się zmieniło. Może niektórzy pamiętają, bo patrzcie na to, słuchajcie, wszystko... Kiedyś grałem, to słuchajcie, wszystko się zmieniło. To było takie nudne, a teraz jest zarąbiście, oto mamy naszą postać. Okej. Co tu mamy? Sala chwały, karczma, handlarz grzybów. Ej, tego nie było. No ale już tak na siebie to tego nie było. Warta, coś musi na nie stać, stajnia, lochy, oloju. Gildia. Gildia to sobie może kiedyś zrobimy. O, arena. Ale nie chcę się. Zobaczymy naszego bohatera. Postać. Postać. A postać chcę, no dawaj, włączaj mnie to. Uff. A dajmy, wejdźmy czegoś innego. O, jest, jest. Poziom pierwszy. No, tu mogę opis postaci, a tu to nie wiem. Oczywiście... Dobra, ale zarąbiście wyglądamy, to jest... Aha, bo tu można zmienić? A nie, profesji nie można zmienić. Kurde! A dobra, dobrze, mamy proca. Obrażenia. No dobra, na razie dla początkujących. Wytyfy. <laughs> Lol. Okej. No to może wyjdziemy... Karczma, pamiętam, że w karczmie to ten... Się wybrało misję i to się ileś tam czekało? No wiecie, no się szło. No dawaj, no mnie... A może dlatego, że to inny świat i to tak inaczej wygląda. No. No włączaj mi karczmę, kurde! Luju, co to ma być? No włączaj mnie. Kliknij podobiznę, aby ją zmienić. Ło. No włączaj mi tą karczmę, luju, co to ma być?
No, dawaj mi... No dziękuję. Tego knypka tu nie było. Tego też tu nie było knypka. A tego, ten był. Nasza okolica ma kilka ważnych zleceń. Potrzebuję kogoś, kto jest... Hej, ty do mnie, ta! Manga kapłanka, uhu. O, możemy łachmany wybrać. Czas trwania minuta. Czas trwania wszędzie minuta. A nie, tu 2 minuty. To można za 17. Tu. Bierzemy to, bo tu kasę, więc zostaniemy. A to tutaj się kupi tam. Przyjmij. No i jakie zlagowane przyciski, kurde. Tu kuna znowu ty. No. Tu kilka widzicie i tu tak się czekamy. No a to nie ma nic. Zobaczcie w ogóle, jak tu trwa cała walka. Ech. Słuchajcie, ja tu jeszcze raz przerwę zrobię, no bo was tu zanudzał będę. Pierwszy odcinek trochę failowy, muszę coś z tymi przyciskami kurna zrobić. Dobra, kilka sekund zostało. Zobaczcie, jak tu przybyło. Nie no, jeszcze wczytywanie z grzybkiem. No. What the fuck? Co to jest piaskowy cykl? Boluju. A wymyśli? Twojego heroizmu. Ło, łop, znalazłem grzybka. Znalazłem grzybka. Za deską. A, u niego się ten. A, u niego ten. U niego się ten, takie te były, o. No spierniczaj. Potem wróć na piwko. Potem wróć na piwko, słuchajcie. 3 minuty tam zostały, bo to wiecie, tam zeszła nam na tylu, no to jeszcze jedno zadanie. O, tu mamy procę, ale taka sama tam, bez sensu. To ja 2 minuty. No spoczko, zrobimy przerwę, to wiecie. Przejmij. Srebrników. Krainę Oskóra. Męka, Oskóra.
Tutaj będzie teraz
To jest ta kraina Ozgór, tak? Oskór. Dobra. Aha, to męka jakaś przybiegła bestia, mamy ją spierniczyć. Dobra. To zanim my tam, bo to niby jest podróż, my tam dochodzimy. Ty to blisko, jak 2 minuty drogi. Ale i tak zrobię przerwę, bo dla mnie to wiecie, no nagraniu to i tak za długo. Dobra, kilka sekund zostało. No i 0. Kurde. Grzybek, co oni z tymi grzybkami mają? Takie popularne, ja mam 16, widzicie? A te grzybki, to tu można za te grzybki kupić sobie nawet kunia albo coś. Wow, zły kradziej. Wow. Przynajmniej kasy mamy dużo. What a zork. Jeszcze kurwa lepiej, jeszcze lepiej. Słuchajcie, jak... Czekaj, nie, kasma to jest, kasma.
Daj mi kurde, no dobra. Słuchajcie, może niektórzy myślą, że ta gra jest trochę nudna, bo tu tylko, wiecie, tam chodzimy i tak dalej, i tak dalej, to tak chodzimy, no chodzimy. <laughs> Zdobywamy tylko kasę, kupujemy i tak dalej, i tak dalej. A dla mnie jest to, według mnie jest to gra, słuchajcie, bardzo ciekawa. Będziemy się rozwijać tutaj ogólnie, więc będzie jeszcze fajniejsza. Ale co, ja się będę z wami żegnał. Dosyć na ten odcinek. Do zobaczenia w następnym. Myślę, że może już coś tam się zdobędzie. Ja sobie tu jedną rundkę tam przejdę i zobaczymy, jak to będzie dalej. To co? Cześć, trzymajcie się.